Czy ktoś z was ma w tym roku komunię? Pan ma komunię. Ale na plebanii czy jako ojciec? Jako kto? Na plebanii. <laughs> A dzisiaj sam czy z rodziną? No już tam. <laughs> No tak, to dzisiaj jest to, dzisiaj jest czarny wtorek. Okej, witamy serdecznie. Słuchajcie, bo, ale ktoś ma? Ale w sensie nie tak, wiadomo, że taka pora roku, że akurat niekoniecznie, ale macie, tak? Ty masz komunię? I kiedy macie komunię? W maju? 2 czerwca? I co? Widzisz, to już ciocia nie przyjedzie. Przyjedzie miesiąc wcześniej po prostu z prezentem. W maju. 2 czerwca, to fajnie, bo to akurat będzie 1 czerwca Dzień Dziecka, prawda? Potem komunia. A macie już próby? Nie macie? Matko, czemu tak na ostatnią chwilę? No, przepraszam bardzo, ja pytam, bo u nas w Zielonej Górze próby są od września i dwa razy w tygodniu po prostu, bo proboszcz obejrzał La La Land i powiedział, tak to zrobimy. No jest miazga. A masz egzaminy, już tam zdajesz te wszystkie grzechy, które tam wszystko jest, te katechizm mały, duży, średni. Masz tam, tak? To wszystkie Ojcze nasz, Matko, gdzie jesteś, tak? To wszystko jest... Dobrze, dobrze, dobrze. I co, macie pieczątki czy naklejki na świeżaki? Jak to u was jest? Naklejki na świeżaki. No i bardzo dobrze, zawsze jakiś zysk, coś po coś. Prawda jest taka, bo pewnie państwo też byliście u komunii, to jest bardzo ważny dzień w życiu każdego młodego człowieka. Bo w tym właśnie dniu, tego dnia, ten młody człowiek po raz pierwszy w życiu dostaje prawdziwy prezent. Mało tego, dowiaduje się w tym dniu, że powiedzenie zwróciło się ma jeszcze co najmniej jedno znaczenie.
Olga!
Tak, Zdzisiu?
Olga, pozwól na słówko.
Już idę, kochanie.
Na słóweczko.
Kochani, to wy się tutaj goście, ja zaraz wracam. Tam jedzcie wszystko, tam. Wandziu, co? Wandziu? Tak, możesz zjeść cały sernik, całą blachę możesz wciągnąć. Widzę, że ci smakuje, masz miejsce, masz taki namiot, założyłaś. Jak? Mów.
Słuchaj, no widziałaś, ile kopert Mareczek dostał?
No. Co? I dostał, Słuchaj, poupychał między, wiesz, kołdry, poduszki.
Widziałaś, ile dostał?
On myślał, że ja nie znajdę.
Gdzie ty?
<laughs> Ja mam takiego nosa na forsę. <laughs> Ja się w każdą szczelinę Z tym nosem wcisnę.
Ale...
<laughs> Słuchaj, ale wszystkim szczęki opadły, myśleli, że tu nic nie będzie, a tu stoły zastawione, nastawiane jedzenia, wszystko jest.
Opadły. A jak? A jak? A jak? A jak? No. A ty widziałeś jakiś szał z tą fontanną z czekolady w łazience?
Widziałem.
Widziałeś, co się dzieje?
Prestiżowa sprawa.
A nie chciałeś wydać.
Oj, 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 oj.
Za drogo, za drogo. A teraz jakiś szał się dopchać nie można do łazienki. Tam się zażerają tą laną czekoladą.
Oj, no widzisz, no za drogo, za drogo. No zażerają się, bo jest prestiżowa sprawa, no.
No, słuchaj, ty, a ty widziałeś, jak się Wanda ubrała?
Widziałem swetery, pulowery, no.
Ty, taki upał ta w sweterze.
Będzie nażarta i spocona.
No.
<laughs>
A coś mówili, że tam, wiesz, no, no bo jest.
Mówili, że wszystkiego jest bardzo dużo i że prawie wszystko smaczne.
A kto mówił, że prawie?
Ten, kto wszystko zjadł.
O, czyli Wanda, oczywiście.
No. No.
Słuchaj, bardzo ci ładnie w tym garniturze jest, wiesz?
Tak.
Tak ci ten różowy, wiesz, pasuje.
No, pięknie mi doradziłaś, no.
No, ty masz taką różową twarz, to wszystko się tak zlewa. No, wyglądasz jak ten, nie?
Tak. No wiem jak ten, no, żeby mnie nie zjedli tylko.
Fajnie. Słuchaj.
<laughs>
<laughs> Noż ty, mordko moja.
No.
Ty tak...
A co to? Przecież wszyscy są. Zapraszałaś księdza?
No gdzie? Przecież na komunii się nie tańczy.
Zobaczę, kto to.
No idź zobacz. No ja tutaj się poprawię.
Oho! Olga, zobacz, kto do nas przyszedł!
Kto?
Pan Jasiu z Providenta!
Dzień dobry.
Zobacz.
Witam pani Olgo.
Ojej!
Witam serdecznie.
No i taki gość w naszych
Witamy!
Bardzo mi miło.
progach, jak my się nie spodziewaliśmy, no taka znamienita.
No, przyszedłem zapytać, czy wszystko w porządku.
Tak, tak.
Tak, wszystko w porządku, pieniądze dotarły, na wszystko wystarczyło. I na jedzenie, i nakłada, i jeszcze trochę zostało, to telewizor kupiliśmy, żeby się goście na komunii nie nudzili. <laughs>
Do sali!
A co sobie cali będziemy żałować? Co sobie będziemy żałować cali? Komunia jest! <laughs> No.
No, tylko wie pan, żeby obraz w tym telewizorze zobaczyć, to trzeba się do przedpokoju cofnąć.
Daleko masz? Daleko masz, dwa kroki zrobisz i już w przedpokoju stoisz. A obraz jak w kinie.
No.
<laughs> I firma bardzo dobra, Sepuku. No.
A pan do nas prywatnie kawę zrobię, sernika nakroję, może Wanda jeszcze nie wciągnęła.
<laughs> Dziękuję bardzo, ja zawodowo.
Tak.
No i niepotrzebnie się pan fatygował, wszystko jest w porządku, wszystko jest dobrze.
Tak.
Także nie...
Ja po pierwszą ratę.
Jak to? Przecież na pół roku się umawialiśmy.
Zgadza się. Pożyczka majówkowe szaleństwo w cotygodniowo łatwo spłacalnych mikroratkach. <laughs> 1500 złotóweczek.
I to dzisiaj trzeba?
Obowiązkowo.
Olga, leć po te koperty do Mareczka. <clears throat> Tak, <laughs> żona poszła do sejfu i tam Zaraz tutaj wszystko ogarniemy, także... No, <clears throat> to skoro pan już jest, to może pan coś zje. Mamy dużo dobrego jedzenia, takie wykwintne, ten wąż nadziewany kaszanką, kangur w śmietanie, szpaki pieczone na stojąco. Znaczy kucharz stał jak piekł.
<laughs> Słyszę, że australijski tydzień w Lidlu.
Tak.
Tak, tak.
Chyba że coś mocniejszego. Wino, wódka, koniak z kolą.
Oho, koniak z kolą, to widzę komunia na wypasie.
Wie pan, w taki dzień się dziecku niczego nie odmawia, także...
Jestem już.
O, jest.
No.
No dobrze, to już tutaj.
Sejf się zaciął.
<clears throat> Dobrze, to już tutaj. Pamiątka. <clears throat> Trzymaj.
Ładna.
Pamiątka. Pamiątka. To pamiątka, pamiątka, pamiątka. Co to dziecko ma kurwa pamiętać, jak tu pieniędzy żadnych nie ma? Co to dziecko ma pamiętać?
Cicho bądź, goście usłyszą!
Co ci go bądź gościu? Co?
O, masz.
Zdzichu, bo my tu pijemy. Z kim wy tam gadacie?
Pizzę przywieźli!
Matko, tyle żarcia jeszcze tu tylko pizzy brakuje.
To samo pomyśleliśmy. Panie Jasiu,
Od tej pory, panie Marczak.
panie Marczak,
Krótko. Macie pieniądze czy nie?
powiem szczerze. Jesteśmy w takiej sytuacji, że nie wiem, za co dziecku kłada zatankujemy.
Bo wymyślił z tym telewizorem! Największy bierz!
Ty się zastanów, w czyjej ty drużynie grasz, kobieto. Fontanna z czekolady w łazience, żeby był prestiż, a sramy do wiadra na balkonie. Taki prestiż.
I co z tą pizzą?
Słuchaj, taka sytuacja, że pan przywiózł, ale jej nie zabrał, a zapłacić trzeba, no i...
No. Tak.
No to ja zapłacę.
Tak?
Ile chcesz?
1500.
Skąd ta pizza? Z Providenta?
No nie, Rysiu, idź tam.
Ty, Zdzichu, a macie może jeszcze te takie białe, cieniusieńkie, trójkątne chlebki?
To serwetki!
Bardzo smaczne.
No to tam cała szafka tego jest. Bierzcie sobie, jedzcie.
Drodzy państwo, jeśli nie macie pieniędzy, mogę wam pomóc.
Ale jak?
Pani Olgo.
Rozumiem.
Co?
Rozpinaj sukienkę.
Co?
Rozpinaj sukienkę, co? Jajco.
To nie tak, pani Olgo, to nie tak, panie Zdzichu, to nie tak, panie Zdzichu. Nie.
Panie Zdzichu, więc tak się sprawy mają.
Tak.
Trudno, komunia to komunia. Dla dziecka wszystko. Ja byłem kiedyś honorowym krwiodawcą. Ja nie takie rzeczy.
Panie Zdzichu, ja jestem z Providenta, nie z Kruka.
O, to dobrze. Całe życie mi przed oczami stanęło.
A mi szkolenie w Lubartowie.
O matko. Moi drodzy, ja wam chciałem zaproponować najnowszy produkt naszej firmy pod tytułem Misio Spłatoratek.
Ojej, a jak działa misio?
O, a co to jest?
<laughs> Misio bierze i spłaca ratkę.
No, brzmi sensownie, no.
A jakie jest oprocentowanie misia?
Ojejku, no przestań jączyć, kobieto, po co ty jączysz?
No dopytuję.
Pan Jasiu propozycję składa, ty od razu jączysz.
Ale
Bierzemy tego misio z płato rato parchatka.
Czyli zgadzają się państwo, żeby misio spłatoratek zamienił waszą dotychczasową łatwo spłacalną cotygodniową mikrospłatoratkę, która jest dla nas mniej opłacalna niż ta wcześniej, niż ta teraz obecna misio spłatoratka, która jest dla nas lepsza, dla was gorsza. Po prostu czy się zgadzacie, żeby ta misio spłatoratka była zamieniona na tamtą wcześniejszą, która teraz będzie misio spłatoratką?
No tak, to logiczne przecież, no tak.
Tak? Dobrze. W takim razie proszę o podpis tutaj na umowie.
Tak?
Umowa jest w języku angielskim. Przeszkadza to państwu?
A nie, nie, my i tak nie znamy.
O, i sprawa załatwiona.
No.
Z panem Jasiem to się robi interesy, widzisz? No to w takim razie skoro załatwione, to 1500 za tydzień.
Daj spokój.
2400. Jutro.